Cześć, to matix, a to kolejny odcinek z Gothica na edycji rozszerzonej. Udaję się teraz do tego całego pan, Pancho, jak zwał, tak zwał, żeby dowiedzieć się od niego kilku ciekawych informacji, które na pewno przydadzą mi się w wykonywaniu misji Przesyłka dla magów. Ponieważ rozmawiałem ze Snafem, ten gruby kucharzyna twierdzi, że Emila mógł pójść, że Emil mógł pójść w stronę terytorium orków. Powinienem porozmawiać z pa, Paszo, jednym ze strażników, który patroluje tamtą okolicę. Paszo, nie będzie Paszo. Aha, to to nie jest on?
Za Gom... Co ty? Strażnicy go będziesz musiał powoli...
No to gdzie jest ten Paszo? Może tutaj jest kolejna osoba? O, psianka. Wezmę. Nie wiem po co, ale wezmę. No to jak tak, to zrobimy może inaczej. Mam pomysł. Bardzo fajny pomysł zresztą. Tylko nie wiem, czy uda mi się go zrealizować. No zrobiłem cięcie, bo musiałem coś sprawdzić na internecie. Yy, ale nie, nie dotyczące Gothica. Yy, tak swoją drogą tutaj jest właśnie ten Paszo. Zapisuję sobie na dwójeczkę.
Hej, ty!
Kto? Ja?
Nie, twoja babcia. Jasne, że ty.
Już chyba pamiętam, że robiłem ten dialog.
Na twoim miejscu nie szedłbym dalej.
Dlaczego?
Widzę, że jesteś tu nowy, co? Stary, ta droga prowadzi na ziemię orków. Zrobią z ciebie kotlety.
O!
Nie ma za co.
Za Gomeza!
Widziałeś może cienia o imieniu Emil? Czy widziałem? Widziałem, jak poderżnięto mu gardło i okradziono. Co? Było co prawda ciemno, ale jako wartownik mam doskonały wzrok. W rozwalonej chacie nieopodal czaił się na niego jeden z bandytów z gór. Nie sądziłem, że wyniknie z tego taka jatka, więc postanowiłem obserwować z daleka.
Ku mojemu zdziwieniu ni stąd ni zowąd bandyta rzucił się na Emila i poderżnął mu gardło. Działał szybko, niczym urodzony skrytobójca, to było coś niesamowitego. Widziałeś coś jeszcze? Tak, bandycie towarzyszył jeden z cieni ze starego obozu. O kurde. Jednak on nie rzucił się na Emila. Znasz może tego cienia? Chciałbym poznać jego imię. No cóż, to zależy. Od dawna tutaj stoję i pomału kończą mi się zapasy jedzenia, które wziąłem ze sobą ze starego obozu. Nie mogę opuścić swojego stanowiska. Mógłbyś mi przynieść coś do jedzenia i do picia? A co byś chciał? Przynieś mi pięć piw, trzy bochenki chleba, dwie szynki, pięć kawałków pieczonego mięsa i dwa jabłka. No i butelkę wina. Tak, od dawna nie piłem wina. Cholera, człowieku, mam ważniejsze sprawy na głowie. Na czyje polecenie strzeżesz wejścia na tereny orków? Co za głupie pytanie. Oczywiście, że na polecenie Torusa. Mam dbać, żeby w okolice starego obozu nie przedostali się orkowi zwiadowcy albo jakieś większe bydlaki. Poza orkami żyją tam naprawdę groźne bestie, takie jak orkowe psy i brzytwy. Oczywiście łowcy orków dobrze się sprawują, pilnując, aby te stworzenia nie zbliżały się do siedzib ludzkich. Całe szczęście, bo inaczej byłoby z nami kiepsko. Orkowie są aż tak agresywni? No, no, no nie, no nie. Choć ostatnio jest całkiem spokojnie. Zielonoskórzy chyba szykują coś dużego. Co możesz mi powiedzieć o łowcach smoków, o orków? Żyją w obozie w małej wnęce, w tej wielkiej ścianie skalnej za starym obozem, dla ścisłości. Gdzie? No jesteś aż tak głupi, czy tylko udajesz? Ściana skalna za obozem, wnęka, dziura, kapujesz? Mniej więcej, mów dalej. Od ziemorków odgrodzeni są palisadą i polują głównie od strony gór. Z tejże strony można się łatwo dostać do ich obozu. W jaki sposób? Wyjdź ze starego obozu i idź wzdłuż ściany skalnej. Po chwili drogi powinieneś trafić na grupkę skal skalnych ksymsów. Dalej czeka cię wspinaczka, tylko uważaj, żeby nie połamać sobie kości.
Dzięki za radę. Jasne, mam... Ma dla ciebie jakąś wartość, koleżko? Proszę, oto dziesięć bryłek rudy. Hehe. Widzę, że będę mógł coś sobie chlapnąć w karczmie w starym obozie. Ale podobno nie możesz schodzić z warty.
Przepuść mnie.
Pięć piw. Mam, mam. Pięć piw mam. Mięso mam. Trzy bochenki chleba. Mam. Dwie szynki. A. No to tylko szynki jednej mi brakuje. Pięć kawałków pieczonego mięsa. Dwa jabłka i wino. Dwa jabłka mam. Chyba to jest ta rozwalona chata. No, jakichś śladów walki tu nie ma. Dobra, czytałem kiedyś, że ponoć w zamku w starym obozie są szynki, więc dlatego... Dlatego też tam się udam teraz. A kto mi zlecił to zadanie w ogóle? Aha, Koristo. Tu będzie chyba szybciej.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, ot co.
Ale ciekawe, co to był za księgi.
Lepiej się do... Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Jesteś, obowiązuje nas umowa, jesteś mi winien przysługę. Już, już ci zrobiłem przysługę.
Się nie nauczył.
Co mam zrobić? No cóż, gdy tu przybyłem, nie byłem zbyt utalentowanym wojownikiem.
Pewnie masz rację.
Pewnego dnia wybrałem się na plac wymian, gdy na mej drodze stanęła wataha wilków. Wolałem ratować się ucieczką, niż zginąć w walce z tymi bestiami. Niestety podczas ucieczki zgubiłem mój pierwszy miecz. Nie jest wiele warty, ale ma dla mnie wartość sentymentalną. W porządku, spróbuję go odnaleźć.
W dzisiejszych czasach
Mam twój miecz.
Za Gomez!
Odnalazłem twój miecz. Dziękuję ci, weź te kilka eliksirów w nagrodę.
nie chciałbym być teraz w jego skórze.
To jest ten miecz z wyrytą nazwą, z wyrytą literą J. Dobrze, że go nie sprzedawałem, bo tak to bym miał teraz mały problem.
Nie teraz w jego skórze.
Nie powinien...
Teraz mnie interesuje, skąd ja mam załatwić ten trunek.
Mam już dość tej paplaniny.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Wyjątkowy trunek. Może też od Jeremiasza.
Mam już dosyć tej paplaniny.
Aha, no. Przecież to skleroza. Przecież to ustalałem, że o to, o to od Jeremiasza. Po, sorry, pomyliło mi się jakoś tak.
Uważać na to, co mówisz przy
Dwie pomyłki nałożyły się na siebie.
Ale
Bo nie dość, że zapomniałem, to jeszcze... No. W sumie tylko zapomniałem.
Mam już do...
długo, jak mnie to nie dotyczy.
W dzisiejszych czasach to się już więcej można polegać.
Pewnie.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
W tej historii
Tak długo, jak mnie to nie
No i tu ponoć gdzieś są szynki.
się nie nauczę.
No jest i szynka.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
W tej historii...
Ale nie chciał... Lepiej.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Jeśli myślisz, że...
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
W sztućce?
Zapewne masz rację. Tak długo.
Okej, to wracam do Paszo. Pacho, Paszo. Ale najpierw jeszcze do Koristo, bo może... Może wystarczy mu to, co mam mu teraz do powiedzenia.
Mam już dość tej...
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. Lepiej się do tego... Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Witaj.
A.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Zawsze to samo. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
No. A nie miałem gry zapisanej chyba dość dawno. Ciekawe, czy tędy się da zejść, bo byłby to mi na rękę. Bo tu chyba to... O właśnie, to jest to miejsce, przy którym się wieża zawaliła. Może się tu uda jakoś ześlizgnąć.
To nie mój problem.
Bo nie chcę znowu na dookoła iść.
Mam już dość tej paplaniny.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
No. Teraz na tą latającą deskę i... Dobra, nie ma co tracić czasu, trzeba to zrobić tradycyjnie.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
To nie mój problem.
Od co? Lepiej się do tego
Pewnie masz rację.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Od razu wiedziałem, że będę. Może. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Ma... Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Można polegać od co?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Ludzie zawsze gadają.
Nie chciałbym być teraz
Nie powinni wiedzieć.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
To się już więcej.
Od razu wie. Pogadajmy.
Tak długo jak się nie nauczą.
Głupot.
Głupot.
Zapewne masz rację.
To się już nie powtórzy.
Dobra, no żeby tak nie było cicho, to coś powiem teraz. Coś. No ale wracając do tej sprawy, to mam wszystko dla Paszo. Jak zwał, tak zwał. Ciekawe, co mi teraz powie. Tam na górę też by trzeba iść. Po drodze są dziki, z tego co widziałem, ale na końcu jest biały wilk.
Za Gomeza!
Może zapiszę.
Za Gomeza!
Co?
Za Gomeza!
Co, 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 co?
Za Go...
Dlaczego?
Przepuść mnie.
Nie, nie rozumiem.
Za Gomeza!
A.
Hej, ty! Widz, nie...
O!
Jadę.
Przepuść.
Mam. Czemu mam... Co? Nie rozumiem. Dobra. Zapisuję grę na trójkę, bo przecież to jest czterdziesty trzeci odcinek. Chyba ani raz. Zapisuję grę. Lecę tam. Po szynkę. Dalej. Nie rozumiem, co się stało.
Mam już dosyć tej Tylko
Nie powinieneś wierzyć. Tylko zachowaj to dla siebie.
Ale ja mu oddałem w ogóle to?
Załatwiało się inaczej.
Ludzie zawsze gadają.
To nie było zbyt mądre.
Ale widzieliście to. Miałem dialog z nim, po czym tak jakby zniknęły mi szynki. Tak to wyglądało. Na szczęście tu jest jeszcze jedna.
W dzisiejszych czasach na...
I teraz ile mam szynek? Cztery.
Kiedyś tak...
To nie mój problem.
Już teraz włączyłem sobie kody, żeby drugi raz nie chodzić, ale przegięcie lekkie. Rysuję i też na trójeczkę.
Za Gomeza!
Czyżby coś się bardzo zbugowało? Pięć piw, trzy bochenki chleba. Pięć piw, trzy bochenki chleba, jedno wino, dwa jabłka i dwie szynki. No o co ci chodzi?
Za Gomeza!
Przyniosło wreszcie. Przyniosłem jedzenie. Świetnie, daj mi to. No, teraz możemy pogadać, kolego. Cieniem, który towarzyszył temu bandycie, był Flint. O, ten, ten, to, to ten, co nie chciał się o, odzywać. Zazwyczaj kręci się po starym obozie w okolicach areny. O ile pamiętam, w każdym razie. Dawno nie byłem w starym obozie. Możliwe, że coś pokręciłem. No to już y, wiem, że Flint tam nie jest tak, żeby sobie siedział. Tylko zostało mu nadane imię, no bo była taka potrzeba. A ten odcinek nazwie się Przesyłka dla magów. Dziwne to było. W ogóle, że ja nie zapisywałem na ten normalny zapis. To było tak, podeszłem tam do niego z jedzeniem. Porozmawiałem z nim, ale szybko się wycofałem z rozmowy. I zapisałem grę.
Niektórzy
Potem jeszcze raz z nim porozmawiałem. I już nie było tej opcji. No dobra, trudno.
nie można polegać od co?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Pogadajmy lepiej Musi być jednak ziarno prawdy.
Lepiej się w nic nie pakować.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Go tu nie ma.
To się chyba...
On tu siedział na ławce.
To się chyba nigdy.
Na bank.
Jeśli myślisz, że...
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Jeśli...
Mam już dość tej paplaniny.
To się już więcej.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Pewnie masz rację.
Mam już dość.
Nie, coś, coś się dzieje dziwnego.
Załatwiano inaczej. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Niektórzy...
Mam już dość.
Przecież on tu cały czas siedział.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Jeśli myślisz, że zapewne masz rację.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
To się chyba nigdy nie skończy.
To nie było zbyt mądre.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie będę tego Uważać na
To nie było zbyt mądre. To, co mówisz przy obcych.
Jeśli myślisz...
Przecież cały czas Flint tutaj siedział. No, włączę kody i zmienię sobie porę dnia, no, na przykład na dziewiątą, no.
To nie mój problem.
No jest, czyli on tutaj dopiero...
<laughs> Zawsze to samo.
Mam już dość. Te...
Skończ tę papę.
Ludzie za...
Dobra. Czyli on tutaj siedzi po prostu od trzynastej.
Tylko zachowaj to dla siebie.
No ale nic nie zmieniłem, tak po prostu tak jakbym się przespał godzinkę.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Flinciu.
Wątpię.
Za Gomeza!
Skończ tę paplaninę, co?
Słyszałem, że towarzyszyłeś bandycie, który zabił cienia Emila.
Co za...
No i co z tego? Jesteśmy w kolonii karnej, takie rzeczy są tu na porządku dziennym.
Jednak ale nie chciałbym być w jego skórze.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Zdradzisz mi, kim był bandyta, który zabił Emila?
W historii musi być jednak ziarno prawdy.
To mój dobry kumpel.
Długo jak mnie to nie dotyczy.
Poznaliśmy się w Khorinis jeszcze przed wojną z orkami.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Wspólnymi siłami wyeliminowaliśmy kilka szych z górnego miasta.
Mnie to nie dotyczy.
Co za...
Chcę wiedzieć, kim on jest.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Żarty sobie stroisz, nie jestem konfidentem.
Ludzie zawsze gadają.
Zachowaj to dla siebie.
Zapomnij o tym.
Pewnie masz rację.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Jeśli myślisz, że...
To się już nie powtórzy.
Co powiesz na walkę? Jeśli wygram, wszystko mi zdradzisz.
Zawsze to samo.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Zawsze to samo.
Naprawdę myślisz, że uda ci się mnie pokonać?
W tej historii musi być
To już się więcej nie powtórzy.
No.
jednak ziarno prawdy.
Niech ci będzie, ale jak ja wygram, zabiorę ci całą rudę.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Niech będzie, wyciągaj broń.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Może.
Tutaj chyba żartujesz.
W jego skórze.
Chodźmy na arenę, niech wszyscy zobaczą, że ze mną nie ma żartów.
Może.
Inaczej.
Prowadź zatem.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Na to, co
To się chyba nigdy nie skończy.
Ludzie zawsze gadają.
w tej historii.
Spokojnie, nic
Myślałem, że to
Co chcesz zrobić z tą bronią, człowiek?
się nie stało.
To nie było
Rozruba!
Spokojnie, nic się nie stało.
Gadajmy lepiej.
Świetnie! Zwycięzca bez dwóch zdań!
Całkiem dobrze walczył. Język topielca.
Uważać na to.
Miałem chyba tą broń.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Jeśli myślisz, to nie było zbyt mądre. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie pożyjesz dość długo, żeby zdążyć tego pożałować.
Tak?
Ale nie chciałbym być w jego skórze.
Witaj. Spuściłeś mi niezłe baty, stary. To była dobra walka, ale już się skończyła.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Stary, masz niezły cios.
Powinni wiedzieć.
Zdradź mi imię swojego kolegi.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Mm, no, no ja naprawdę... Imię. No dobra, mój kumpel z Khorinis nazywa się Radford. O, Radford. Razem trafiliśmy do kolonii, jednak dołączyliśmy do różnych obozów.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Się inaczej.
Radford, z tego co wiem, dołączył do nowego obozu, ale poluje z bandytami. Wiem, gdzie jest Radford, tam przy zejściu z placu wymian.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie wiem, gdzie teraz jest.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Niektórzy nigdy. Czekaj.
Jak chcesz, to sobie sam ich szukaj, ja ci nie pomogę.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Tak długo jak mnie to nie do...
Widzisz, to nie było takie trudne.
Myślałem, że to się skończyło.
To nie mój problem.
Dobra, szybko teraz do Radforda. Co?
Rozru...
Lepiej się do tego nie mieszać.
Spuściłeś mi nie...
Musisz uważać na to, co mówisz przy o. Zapewne masz rację.
Pogadajmy lepiej o czymś.
O co tu chodziło?
Tak długo jak mnie to, to się chyba nigdy nie skończy.
Dlaczego on chce mnie zabić?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Jeśli myślisz, że...
Dobra. No. Nie wiem, czy on Skadi chciał mnie zabić, ale ja sobie pomogłem, tak? Dzisiaj już i tak y, tyle kodów użyłem, że jeden więcej tam niczego nie zrobi.
Czekaj! Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Szybko do Radforda.
To się chyba...
Czekaj.
On tutaj stoi obok Draxa.
Lud...
Podobno zabiłeś księcia Emila. A podobno Gomez sypia z owcami. Zabiłem, no i co z tego? Emil przenosił pewną przesyłkę, którą miał dostarczyć do magów wody. Corristo kazał mi ją odzyskać. Mówisz o tej paczce z kilkoma pierścieniami? Ta, przejąłem ją. Mogę wiedzieć, gdzie ją trzymasz? Haha, nie oddam ci jej. Po upadku bariery zamierzam sprzedać ją w Khorinis. To znowu fight? Znam pewnego człowieka mieszkającego na farmie Onara, który kolekcjonuje stare monety i rzadkie artefakty. Ile chcesz za te pierścienie? Zapomnij o tym, rudy mam pod dostatkiem. Po upadku bariery bardziej będę potrzebował złota. Co możesz mi powiedzieć o Radfordzie? Daj spokój, wkurwia mnie ostatnio jak mało kto. Kilka dni temu w naszym obozie był z widzą niejaki Fortunus z obozu sekty. Kupiliśmy od niego spory zapas niezwykle mocnego ziela. Człowieku, ale mieliśmy ubaw. Tak się zjaraliśmy, że pomyliliśmy strażników mostu z orkami. Hm. Co to ma wspólnego z twoim przyjacielem? Jak to co? Ziele się skończyło, a on zaczął narzekać jak stara baba. Mam już tego dość. No ziele mu trzeba dać. Jakieś mocne. Ojej. A jakbym go po prostu pobił?
O! Ma już dość!
Nie było tam tego chyba, nie?
Nie pożyjesz dość długo, żeby zdążyć tego pożałować. Ciągle szukasz.
Czyli przy okazji wizyty w obozie na bagnie. Wiadomo, co robimy. No ale w tym odcinku to będzie na tyle. Ja muszę jednak inaczej nazwać ten odcinek. Co ja zrobiłem tak dzisiaj? No w zasadzie to nic. W zasadzie to nic. Może niech to niech się nazywa Szynka dla Pancho. Nie, nie Pancho, to Pacho, Paszo. Dobrze, a w tym odcinku to już będzie na tyle. W następnym y, udam się chyba do obozu pod kopalnią, a potem może do nowego Anak, a potem do bractwa, tam rol na przeszpiegi. I w tym odcinku to na tyle. Do następnego odcinka. Cześć.